Atopowe zapalenie skóry można wprowadzić w stan bezobjawowy. Czy można wyleczyć? Nie można człowieka wyleczyć z tego, że on jest atopikiem i ma skłonność do odczynów alergicznych, ponieważ w każdym okresie życia może pojawić się ponownie manifestacja ze strony skóry albo ze strony dróg oddechowych, jeżeli pacjent znajdzie się w takich warunkach, które temu sprzyjają. W związku z tym osoba z atopowym zapaleniem skóry nie powinna mieć przekonania, że ma chorobę do końca życia i nigdy się od niej nie uwolni. Na to, jaki będzie miał przebieg choroba i czy uwolni się od objawów, wpływa wiele czynników, między innymi też i sposób leczenia, a także właśnie to, czy na jakie czynniki środowiskowe pacjent jest narażony. Można wyprowadzić pacjenta tak, że on ma z tego złego stanu, że on przez wiele miesięcy czy lat pozostaje bez objawów klinicznych choroby. Ale jeżeli on jest uczulony na pyłki traw, pyłki drzew i nagle na przykład przeniesie się ze środowiska miejskiego do środowiska wiejskiego, zajmie się koszeniem trawy, zajmie się, będzie mieć kontakt, bo zajmie się na przykład ogrodnictwem. Tutaj właśnie jest ogromne znaczenie, ma odpowiedni wybór zawodu u tych młodych ludzi, którzy muszą wiedzieć, że nie mogą wybierać zawodu, w którym następuje kontakt z czynnikami potencjalnie dla niego niekorzystnymi. I stąd powinno być poradnictwo zawodowe bardzo dobrze rozwinięte, ponieważ trzeba przyznać, że osoby z atopowym zapaleniem skóry raczej nie powinny wykonywać zawodu lekarza o specjalności zabiegowej, nie powinny wykonywać, raczej nie powinny wykonywać zawodu pielęgniarki, nie powinny wykonywać zawodu fryzjerki, ponieważ tam jest kontakt z czynnikami chemicznymi. Nie powinien być taka osoba być chemikiem.
I nie powinna wykonywać zawodu, w którym jest ciągły kontakt z wodą, mycie rąk, ponieważ wtedy na przykład kucharzem raczej nie <laughs> powinna być, który bezpośrednio, czy osobą sprzątającą, mającą nieustający kontakt z wodą <clears throat> i z detergentami. Natomiast, jak mówię, może przez wiele lat pozostawać bez objawów. Powstaje pytanie zadawane też często przez rodziców. Kiedy dziecku to przejdzie? Czy mu przejdzie w trzecim roku życia, czy mu przejdzie w piątym roku życia, czy w okresie dojrzewania, czy w wieku dorosłym? Są okresy zwolnień u pacjentów i może być tak, że po trzecim roku życia wygasną objawy, ale należy pamiętać, że on dalej jest alergikiem i nie powinien być eksponowany na takie czynniki środowiskowe, na przykład zawodowe, które spowodują nawrót choroby w postaci skórnej albo wystąpienie innych objawów ze strony narządu oddechowego.